Hej, e, tutaj ja znowu i dzisiaj jestem z Julką. Julka nam opowie o Visual Arts e, i w ogóle jak to wygląda i może zachęci Was do wybrania tego jako przedmiot na I B.
Hej!
Zatem zapraszam.
Visual Arts to bardzo ciekawa lekcja. Wiele osób w ogóle mm, nawet nie rozważa jej ze względu na to, że myśli, że to jest taki łatwy przedmiot i że w sumie tam się niczego nie nauczymy. E, albo no nie wiem, no może ty powiedz jako ktoś, kto nie chodzi na Visual Arts, jakie masz takie pierwsze e, spostrzeżenia?
No w sensie, no mi się to wydaje jako coś takiego, że na przykład jak ktoś chce iść na A S P albo chce iść na jakieś projektowanie czy na architekturę, to idzie na Visual Arts, ale wydaje mi się właśnie to taki, taki trudny przedmiot trochę, bo trzeba mieć te umiejętności i w sumie, nie wiem, mi się wydaje taki zbędny dla większości ludzi, tylko właśnie to jest takie wycelowane w ludzi, którzy właśnie chcą iść na coś takie stricte, takiego twórczego.
Mhm. Też tak sobie myślałam, e, zanim w ogóle przyszłam na ten przedmiot i się strasznie stresowałam, że ja będę tak do tyłu, bo no ja nigdy nie miałam jakichś takich lekcji poza jakimiś wokami czy plastykami.
No tak. No.
No to tam się nie uczymy zbyt dużo takich, nie wiem, teoretycznych umiejętności, czy tam, nie wiem, analizy obrazów. Ja czegoś takiego nie miałam i bałam się, że e, będą sami jacyś freakowie artystyczni i że ja będę do tyłu i najgorsza z wszystkim, a czegoś takiego totalnie nie ma.
Tak.
E, dosłownie od pierwszej lekcji my się uczymy takich rzeczy, może teoretycznych bardziej, że nie wiem, jakieś tam elementy, które później będziemy analizować, albo jakieś tam, nie wiem, jak kształty wpływają na coś tam, jak jakiś tam rozmiar jakiegoś elementu wpływa na odbiór. Po prostu od pierwszej lekcji się tak teoretycznie uczymy, ale to nie ma czegoś takiego, że no nie wiem, trzeba wykuwać.
Mhm.
W sensie ja nigdy nie miałam czegoś takiego, że dostałam listę słówek i musiałam ją wykuć, tylko bardziej jeśli dostawałam jakąś listę słówek, to bardziej jakby praktycznie się ich uczyłam, że po prostu jak mieliśmy jakieś prezentacje czy coś, to wykorzystywałam i ja nie mam czegoś takiego, że wykułam na ten przedmiot.
Tak.
To wygląda tak, że cała pierwsza klasa tak naprawdę to jest eksperymentowanie, tam testowanie nowych metod, o których ja na przykład nigdy, no, albo bym nigdy nie uznała tego jako sztukę, albo nawet nie pomyślałabym, że w ogóle coś takiego można robić. Po prostu nie wpadłabym na coś takiego. Um, a po prostu uczymy się, eksperymentujemy, um, żeby właśnie w tej drugiej klasie, jak już będziemy mieć te oceniane elementy na maturę, e, no żeby już wiedzieć na przykład, co my bardziej lubimy, a co średnio nam wychodzi i też nam pani w tym doradza.
Mhm.
To jest naprawdę przydatne takie to rozłożenie.
A jak wygląda mniej więcej taka typowa lekcja na, na Visual Arts?
Ja bardziej mogę o pierwszej klasie powiedzieć, ponieważ jeszcze nie zaczęliśmy tych dru- w drugiej klasie I B, to już troszeczkę inaczej wygląda z tego, co wiem.
Mhm. Mhm.
Ale pierwsza klasa, jak jeszcze chodziliśmy do szkoły, e, to wyglądało tak, że albo pani nam jakąś prezentację pokazywała, albo jakiś filmik, albo na, no jakieś takie bardziej, może nie teoretyczne, no ale takie fakty i rzeczy, które nam się przydadzą później, żebyśmy sami realizowali te nasze rzeczy.
Mhm.
Na przykład mieliśmy tam jeden dział o glinie i uczyliśmy się tam, jakieś mieliśmy filmy o tym, jak glina powstaje, e, i inne powiązane z tym rzeczy.
No tak.
To później mieliśmy prezentację o jakby sposobie, że można tam nakładać albo odejmować, e, a później sami rzeczywiście lepiliśmy te rzeczy z gliny. Mm, no i też później są ważne elementy, no to za chwilę do tego dojdę, ale na przykład cały ten proces uczenia się, potem eksperymentowania, później tworzenia samego tego fizycznego przedmiotu, e, to to dokumentujemy wszystko w naszym portfolio.
O, no to właśnie, o widzisz, bo na, na wielu przedmiotach właśnie już było mówione o portfolio, to jak wygląda portfolio z Visual Arts?
No właśnie, na przykład my mamy na angielskim i na polskim, e, to portfolio i to dopiero zostało niedawno wprowadzone, a z tego co wiem, to portfolio na Visual Arts już jest od długiego, długiego czasu, no bo to, to podobne jest w sumie takiej w idei jak to z polskiego czy z angielskiego, no bo po prostu my piszemy tą dokumentację, tam eksperymentujemy, e, nie wiem, testujemy nowe metody, e, również możemy, nie wiem, szukać dzieł jakichś innych artystów, które nam się z jakiegoś powodu podobają i zanotować, że o, w tym mi się podoba to, bo coś tam, albo zaznaczyć jakiś ciekawy kształt, czy cokolwiek, co nas mogłoby później zainspirować, bo później za pomocą tego właśnie portfolio mm, nasza praca w drugiej klasie się bazuje głównie.
Tak. Mhm. Mhm. To teraz może przejdźmy do tego, jak wygląda matura, bo na pewno matura z Visual Arts to nie jest, wiesz, pisanie jak na matematyce, tylko to pewnie jakoś inaczej wygląda.
Tak, tak. No my w ogóle nie mamy tej finalnej matury takiej w maju, znaczy no, wszystkie przedmioty z I B mają tak, że są różne elementy i to nie jest tak, że tam w maju matura finalna to jest sto procent i to jest tylko to.
Mhm. No tak.
Tylko że z innych przedmiotów, z tego co wiem, to jest zazwyczaj dwadzieścia do czterdziestu procent wcześniej niż ten maj, a z Visual Arts no nie ma takiego finalnego egzaminu, tylko mamy trzy części, które są dużo wcześniej, e, zrobione i no w drugiej klasie są też robione I B, ale przed majem.
Mhm.
No i już wtedy, e, no mamy te wszystkie, no nie mamy jeszcze ocen chyba finalnych, no ale mamy wszystkie już te zaliczone elementy.
Okej.
I to są właśnie trzy części. Może zaczniemy od tych pierwszych, e, które nie są teoretycznie internalem. E, czyli pierwsza to jest Comparative Study i to jest dwadzieścia procent e, naszej matury i to jest oceniane przez I V O i to tak jak wspominałam, w portfolio możemy notować o jakichś artystach, którzy nas zaciekawią z jakiegoś powodu, to w tej pracy chodzi mniej więcej o to, żeby znaleźć tam dwie czy trzy prace, tam nie będę wchodzić w szczegóły, bo to tam co dwa, trzy lata się zmienia wszystko, ale w samej idei chodzi o to, żeby, e, znaleźć trzy czy ileś tam dzieł, e, które są połączone jakimś wspólnym motywem albo jakąś cechą i na podstawie tego możemy po prostu analizować te obrazy, pisać jakiś tam kontekst, jaki ten artysta miał, i co wpłynęło na niego, że wybrał jakąś cechę, a nie inną, na przykład, że bardziej chłodne kolory, a nie ciepłe i dlaczego, co spowodowało, że coś takiego, e, że taką decyzję podjął.
Mhm. No tak. Mhm.
Ona nie jest o tyle trudna, że no, siedzimy na egzaminie i piszemy po prostu test, no ale jednak trzeba naprawdę dużo pracy włożyć w ten research, w czytanie książek.
Tak.
Wydaje mi się, że też są osoby, które podchodzą do Visual Arts jako przedmiotu, że no nie mam finalnej matury, więc to będzie łatwiutkie, zrobię to. I wydaje mi się, że takie podejście, no tam do zdania, no może I ujdzie, ale jeśli ktoś, jeśli komuś zależy na szóstce czy siódemce, no to Visual Arts to nie jest taki przedmiot, e, żeby po prostu pójść, żeby nie mieć tej finalnej matury. Comparative Studies jest co prawda dwadzieścia procent, no ale to i tak jest dość sporo, więc e, warto się przyłożyć. No i tam też są drobne różnice między H L-em i S L-em. E, I właśnie wobec H L i S L-a, no to niektórzy, mu, niektórzy twierdzą, że w ogóle się nie opłaca brać S L-a, ponieważ to są tak znikome różnice w tych pracach, tam po prostu się kilka slajdów mniej chyba wysyła um, z wszystkich tych prac, ale z, um, no tak, wysyła się mniej, ale ma się tyle samo godzin, to nie jest tak jak na przykład w fizyce, że ja przez miesiąc nie muszę chodzić do szkoły, jak mam S L-a, ale z drugiej strony te kilka slajdów mniej to może też być sporo godzin mniej researchu, więc no, jeśli ktoś chce Visual Arts bardziej jako taki przyjemny dodatek, no to można też na S L-u.
No tak.
Mówienie, że nie warto brać S L-a, to też jest takie trochę błędne, bo tak samo można z każdego przedmiotu chyba powiedzieć.
No, to prawda.
E, no ale dobrze, no to ten, ten comparative study, no to porównujemy tych e, artystów, te ich dzieła i później na H L-u poza tym jest jeszcze taki fragment, że em, piszemy o tym, jak dany artysta czy dany motyw wpłynął na nasze dzieła, więc musimy jakoś, jakieś pokazać nasze prace, które były jakoś zainspirowane tymi, które analizowaliśmy. Więc to jest też taki dodatek dla H L. Przynajmniej naszym programem, bo oj, przepraszam.
<laughs> Dzieci.
E, przynajmniej to jest tak naszym programem, no bo jak wiemy, możemy, może to się troszeczkę zmienić za parę lat. E, kolejnym elementem jest Process Portfolio i to jest e, najbardziej bazowany w sumie tym naszym journalem, czy tym portfolio, które wcześniej prowadzimy, tylko to jest e, kilkanaście slajdów tak naprawdę, bo to się wysyła w formie P D F-a, więc jeśli ktoś miał journal fizyczny, no to musi to zeskanować, a jeśli ja mam na przykład na komputerze, ja po prostu wklejam zdjęcia i tam sobie piszę coś na komputerze, więc o tyle mam łatwiej, że wystarczy z tego P D F-a zrobić i wtedy to wysyłam.
Mhm.
Mm, no tak, i to po prostu takie najbardziej musimy, nie wiem, ciekawe e, fragmenty tego naszego journala, które pokażą, że nie wiem, zaczęliśmy od jakiejś pracy, która nam tak średnio wychodziła, bo na przykład I B O chce widzieć progres, że z takiego trochę słabszego e, mieliśmy później super pracę.
No tak.
Mm, więc na przykład to pokazywać.
Okej.
I też są różne tam kryteria, że na H L-u trzeba mieć ileś tam różnych rodzajów tych mediów w naszych pracach, na S L-u troszeczkę jest mniej, więc na to też warto zerknąć, jeśli ktoś na przykład chce mniej, to może rozważy S L-a. Ostatnia część tej naszej matury to te, a i portfolio to też było czterdzieści procent. Mm, I kolejne czterdzieści procent to jest wystawa, czyli to jest nasz internal, e, czyli to jest ta praca, która jest oceniana przez naszego nauczyciela. Mm, no i jak sama nazwa wskazuje, jest to wystawa, to w sumie zależy pewnie od szkoły też, no bo każda szkoła i każdy nauczyciel troszeczkę inaczej pewnie do tego podejdzie, ale no u nas jest to całkiem ładnie robione, no tak, tak rozstawiają, e, no wystawy wyglądają bardzo profesjonalnie i to jest po prostu szansa, żeby pokazać ludziom nasze dzieła, te, z których jesteśmy najbardziej zadowoleni.
No tak. Tak. No, ładnie wygląda ta wystawa. To prawda.
I później opisujemy, no bo to jest internal i to jest w ten sposób oceniane z tego, co wiem, że no, wystawa jest robiona w szkole i no, nauczyciel to ocenia, ale my to później musimy jakoś udokumentować, że robimy zdjęcia, później też pewnie coś piszemy i to jest odsyłane do I B O.
Mhm.
Mm, no tak, ale to są te trzy główne elementy naszej ma-, składające się na naszą ocenę.
Okej. Bo na pewno robicie coś w domu z V A, bo to nie jest tak, że robicie wszystko tylko na lekcji. Więc jak wygląda praca w domu z takiego przedmiotu?
No szczególnie mieliśmy sporo pracy w domu, e, przez ostatnie parę miesięcy, tam to w ogóle wszystko robiliśmy w domu.
<laughs> No. Tak.
Mm, ale prace wyglądają tak, że mm, jak jeszcze chodziliśmy do szkoły, było tak, że no, sporo pracy robiliśmy w szkole, ale na przykład takie investigations, to się nazywa, na przykład o jakimś artyście albo o jakimś dziele i to jest takie troszeczkę przygotowawcze do comparative study, to to robiliśmy w domu.
Mhm. Mhm.
Albo um, takie prace, na przykład to portfolio, które jak jeszcze chodziliśmy do szkoły, no to tam regularnie pani nam co parę miesięcy sprawdzała i tam mieliśmy plusiki, minusiki za te wszystkie prace, które zrobiliśmy albo ich nie zrobiliśmy. No później jak się zaczęła kwarantanna, to było troszkę trudniej, no bo o tyle, ile ja miałam w wersji P D F i mogłam zawsze wysłać pani, no to jak ktoś miał książkę, to nie za bardzo mógł to wysłać e, do oceny.
No tak. No tak, to prawda.
Mm, no ale jak chodziliśmy do szkoły, to rzeczywiście właśnie to portfolio trzeba było uzupełniać w domu, albo po prostu V A to jest też taki przedmiot, że sporo researchu można robić w domu, na przykład jak mamy ten comparative study albo w ogóle inne prace, to też musimy szukać jakiejś inspiracji albo bazować na dziełach innych artystów i zobaczyć, co my sami chcielibyśmy z tym zrobić.
Jasne.
I um, na przykład pod koniec roku pani nam wysłała taką naprawdę, naprawdę długą listę, chyba było z trzystu, jak nie więcej artystów, e, że ja kilka dni po prostu siedziałam i przeglądałam te wszystkie inspiracje i to było po to, żebyśmy my przejrzeli, które dzieła nam się podobają, e, e, które widzimy, że no my chcielibyśmy takie zrobić i później odsyłaliśmy tam z tych naprawdę wielu artystów, te z pięć osób, które e, nam się najbardziej spodobały. Mm, I to są po prostu rzeczy, które rozważamy, czy chcielibyśmy robić na na przykład wystawę.
Jak ty szłaś do I B, no to na pewno też się zastanawiałaś, jakie przedmioty weźmiesz i w ogóle. Czy było coś takiego, nad czym myślałaś? Miałaś jakieś pytania właśnie odnośnie tego V A? I czy było coś, co byś chciała wiedzieć, zanim poszłaś i wybrałaś ten przedmiot?
Mm, no ja bym zdecydowanie chciała wiedzieć, że nie ma co się stresować wcześniej, że będzie się do tyłu, bo na przykład ja się bałam, że naprawdę będę do tyłu, że będą super artyści, że ja nic nie będę wiedziała, a oni na jakieś kursy tylko i wyłącznie chodzili cały rok.
Mhm. No tak.
Mm, więc się tego troszkę bałam, a naprawdę nie ma czego się stresować, bo Po pierwsze, nie wydaje mi się, żeby było wiele osób, które były dużo lepiej przygotowane na Visual Arts, no bo oczywiście można tam znać artystów, których się lubi, można chodzić do wielu muzeów, mm, ale no I B też musi oceniać w pewien sposób wszystkich tak samo, no i sprawdzają tą samą wiedzę u wszystkich, tą samą terminologię, więc a tego wszystkiego nas pani musi nauczyć.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. No tak.
No to e, po prostu co jakiś czas jakieś mieliśmy nowe kartki, nowe słownictwo, nowe prezentacje, więc moim zdaniem bez żadnego takiego wcześniejszego przygotowania można spokojnie iść na Visual Arts. No oczywiście trzeba się trochę interesować czymś i trzeba mieć taki passion, e, żeby to robić, a nie po prostu olewać przedmiot, ale nie ma co się stresować tymi lekcjami na zapas, bo one naprawdę nie są stresujące. I to są w ogóle bardzo przyjemne lekcje, bo w- ja dużo poświęcam czasu na nie i to nie jest przedmiot, na który można iść, żeby po prostu olać, bo to jest łatwiutkie, bo to naprawdę dużo czasu zajmuje, żeby wszystkie te rzeczy robić, żeby wszystkie projekty, prezentacje.
Mhm.
To naprawdę dużo czasu trzeba poświęcić, ale nie mam nigdy czegoś takiego, że mi się nie chce na przykład nauczyć na coś, bo tak te lekcje nie wyglądają.
A da się w ogóle pisać extenda z Visual Arts?
Tak, sporo osób pisze.
Tak?
Mhm.
I na czym to polega? Że też właśnie robią jakieś study?
Tak, znaczy ja dokładnie nie wiem, bo sama y, mam inny przedmiot, ale y, wydaje mi się, że oni mogą po prostu wybrać sobie, akurat z e, tym extendem z Visual Arts jest duża em, różnorodność, jeśli chodzi o tematy, po prostu wystarczy znaleźć sobie coś, co daną osobę interesuje.
No wiem.
Ja tam widziałam, że ludzie mają tematy od jakiejś architektury, e, jakiegoś niszowego tematu z architektury, po jakiegoś artystę i jakiś motyw danego artysty, który ich zaciekawił. Więc jeśli chodzi o extended essay, to jest sporo. Co można, jeśli kogoś naprawdę to ciekawi, to
Fajnie. Fajnie. A miałaś kiedyś coś takiego, że na przykład właśnie siedziałaś do nocy nad V A, bo nie miałaś, nie wiem, miałaś tak dużo roboty albo nie miałaś pomysłu i po prostu już myślałaś, że, że zaraz umrzesz, że po prostu, wiesz, siedziałaś całą noc nad tym.
wiesz co, wydaje mi się, że ja czegoś takiego nie miałam, że tak po nocy siedziałam, ale tak sobie myślę, że totalnie można by, zależy, jak ktoś sobie czas rozłoży.
To prawda.
Bo my mieliśmy z wieloma pracami tak, że na przykład mamy tydzień, dwa tygodnie, nawet miesiąc na niektóre, co wtedy mieliśmy na przykład tę tą długą listę artystów do przejrzenia.
Mhm.
I wydaje mi się, że jakby ktoś tego nie zrobił przez dłuższy czas i zostawił na ostatnią chwilę, to kompletnie można. Ale nie miałam czegoś takiego, jak na przykład miałam z innymi przedmiotami w szkole, że mam test następnego dnia i po prostu muszę wszystkie jakieś zadania przerobić albo wszystko wykuć i że siedziałam do którejś, na... bo z innych przedmiotów tak miałam zdecydowanie, a z Visual Arts nie.
Okej.
Ale ja też staram się to sobie jakoś tam w miarę rozłożyć.
No tak, tak. Rozłożyć pracę, rozplanować.
Tak.
A jak to wygląda na studia? Jak wygląda aplikacja w ogóle z V A? W sensie na co to można iść po tym i, i w ogóle jak to wygląda?
Wiesz co, ze studiami to zależy po pierwsze do jakiego kraju pewnie. I z tego, co wiem, w Warszawie albo w Polsce To na przykład na U W chyba jest dość duża otwartość, jeśli chodzi o przedmiot. W sensie słyszałam, że ludzie z Visual Arts na przykład na prawo idą, więc no, oni tam potrzebują tam trzech przedmiotów, więc as long as masz historię Polski i coś tam.
No tak.
Znaczy nie wiem, jakie tam są kryteria dokładnie, no ale jak masz tam dwa czy trzy przedmioty, które są potrzebne, no to możesz pójść, ale nie jestem pewna na sto procent.
No tak.
Ale no wydaje mi się, sporo osób na przykład chce na jakąś architekturę iść albo sztukę, e, bo wydaje mi się, że w tym momencie Visual Arts to jest bardziej taki przedmiot, że jeśli ktoś konkretnie chce jakieś takie powiązane coś ze sztuką albo no cokolwiek z tym związanym, no architektura też jest z tym powiązana trochę, no to wtedy bardziej biorą ludzie V A.
Tak.
A nie, a nie zauważyłam, żeby, żeby było tak, że ludzie po prostu chcą mieć jeden taki dodatkowy, przyjemniejszy trochę przedmiot. Co jest w sumie słabe, bo moim zdaniem to jest taka fajna rozrywka, z której tak jesteśmy oceniani, więc why not?
Czyli dobrze się bawisz na V A.
Tak, tak. I jeszcze my mamy taką fajną, malutką grupę, więc to jest, e, to jest przyjemne. Mamy mniej niż dziesięć osób, więc...
Tak? Ale fajnie.
Mhm.
No to musi być strasznie fajnie tam właśnie.
Wchodząc na V A myślałam, że większość osób będzie, nie wiem, jakieś obrazy malować albo rzeźbić gdzieś, albo no z gliną na przykład, takie bardziej stereotypowe rzeczy, które nam się kojarzą ze sztuką, a to jest totalnie nieprawda.
Mhm. Te. No.
My robiliśmy plakaty, e, no dużo osób robi fotografie mm, do swojego tego portfolio.
O.
Mieliśmy asemblaże, czyli tak naprawdę coś, co można złożyć rzeczy, na, które znajdzie się w domu, bo my to robiliśmy podczas kwarantanny, <laughs> jak za bardzo nie mieliśmy, ale to było bardzo przyjemne.
No, no.
E, więc naprawdę jest, m-, można, d-, i komiksy słyszałam, że niektórzy robią, więc akurat jest bardzo duża dowolność, jeśli chodzi o to, co można robić na, e, do portfolio, na wystawę i tak dalej. Więc jeśli ktoś ma jakąś taką niszową, e, pasję związaną ze sztuką, to myślę, że na V A totalnie sobie coś znajdzie.
Ale fajnie. Ale fajnie, czyli polecasz V A.
Tak, tak, bardzo bym poleciła.
Okej. <laughs> To fajnie. Nie, wi-, właśnie V A brzmi jak taki przedmiot, który by się chciało wziąć, ale się boi. Ja bym, no, no.
No, ja się troszkę bałam na początku, ale totalnie nie ma co się bać.
Nie trzeba się bać, po prostu.
Tak.
Trzeba brać. To będzie koniec. E, dziękuję Julce i, i dziękuję za oglądanie.
Dziękuję.
Oczywiście, jeżeli ktoś ma jakieś pytania, to Julka będzie tam na dole w opisie, e, będzie pewnie jej Instagram, więc, e, możecie śmiało do niej pisać. E, <laughs> i, i do mnie w komentarzach też możecie pisać, to ja przekażę jak coś. I dziękuję. I do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Pa!